Witam kochani, dzisiaj będę robiła ciasteczka świąteczne z masą orzechową. Najpierw muszę przygotować właśnie tą masę orzechową. Co będę potrzebowała? 250, znaczy to jest 500. 500 ml orzechów zmielonych, 250 zmielonej może być bułka tarta. Ja akurat użyłam herbatniki miodowe, dlatego dałam mniej cukru, tylko 200 gramów cukru, 3 łyżeczki wanilii, 1 kieliszek rumu i 4 ubite białka. I to wszystko muszę wymieszać. Na końcu dodam białka. Czyli orzechy, wszystkie te składniki wsypuję i muszę je dobrze wymieszać. O, wanilię dam najpierw. I teraz alkohol. Wymieszamy, a na końcu damy pianę. Teraz dodamy białka i znowuż wymieszamy. Ja wszystkie na raz daję. 4 białka. Stawiam i mieszam. I to wszystko musimy połączyć z sobą. Kochani, masa wymieszana. Teraz ją przełożę do mniejszej miseczki i przykryję i dam do lodówki. I będzie sobie czekała, aż będę robiła ciasteczka. Ciasteczka będę trochę później robiła. Także za chwilę się spotkamy przy ciasteczkach. No i zabieram się za zrobienie ciasta. Mam tutaj 4 takie kubeczki, te miarki mąki. Miareczka ma 250 ml, czyli po waszemu 4 szklanki, do której dodałam łyżeczkę proszku do pieczenia. Mąka przesiana. 2 serki Philadelphia po 250 gramów i 400 gramów masełka. Tutaj jest trochę więcej, ale ja odetnę. Zaczynam od utarcia serka. Muszę go rozpakować. I do miseczki. I tak samo drugi. Dobrze. Teraz to utrzemy, znaczy ten serek. I za chwilkę do niego będziemy dodawać masełko. Ale musimy troszkę utrzeć serek. Oczywiście wcześniej wyjęłam z lodówki gdzieś tak 2 godziny temu.
Zaczynamy dodawać nasze masełko. Też wyjęliśmy wcześniej z lodówki, żeby było w miarę miękkie. I stopniowo dodajemy do serka. I wszystko musimy pięknie utrzeć. Zwiększę trochę moc i ucieramy. I przyszła pora, żeby zacząć dodawać mąkę. Tak po troszeczku będę sobie wsypywała i mieszała, aż zużyję całą mąkę. Ciasto przełożyłam na moją stolnicę. Zostało mi tyle mąki, co miałam w tej, to akurat będzie mi do podsypania. Muszę lekko wyrobić. Tak, bo to potrzebuję jednak dłoni. Oj, kochani, mąki może łyżka mi tylko została. Wszystko zużyłam. Teraz pięknie jeszcze tak, o, pięknie się wyrobiło. Teraz zawiniemy sobie folię i do lodówki na 30 minut.
Kochanie, ale ile to będzie ciastek z tego ciasta?
No będzie troszkę. My te ciastka pieczemy tylko 2 razy w roku.
O, będzie.
Na Boże Narodzenie i na Wielkanoc. Wszyscy uwielbiamy te ciastka.
O, będzie ich tutaj trochę.
No i do lodówki, tak jak powiedziałam, na 30 minut. Ciasto się schłodziło, odkroję kawałek. Tak. A to resztę przykryję, zostawię na boku. A ten kawałeczek musimy dobrze rozwałkować na cieniutki placuszek. Podsypujemy mąką i wałkujemy. Kochani, wezmę sobie tak, wyrównam troszeczkę. Będę robiła kołaczki. Kołaczki z masą orzechową. A to potem jeszcze użyjemy. Teraz muszę sobie to pokroić na ładne takie... Nie chcę za dużych, wiesz co? Dobra, zrobię tak. Raz, dwa, trzy. A, coś takiego. I na trzy. A, coś takiego. I nakładamy sobie. O, jakieś takie trochę za duże mi te wyszły, wiesz?
Nie szkodzi, nie szkodzi, kochanie, nie, nie.
Nie, nie, no troszkę odkroję.
No chyba, że chcesz zrobić ładnie.
Nie, no tak będą i tak są, powinny być kwadraty, ale to nic.
Dla mnie najważniejsze, żeby tylko smakowały.
I oto nasza masa
Masa gotowa.
orzechowa. Nakładamy na ciasteczko.
I składamy. Mam tutaj ubite białko, smaruję delikatnie ciasteczko. Zawijam. I takie ciasteczka będą fajne.
Pierwszy gotowy.
I tak wszystkie zrobimy. Troszkę białka, dla pewności, żeby lepiej się skleiły. O, i oto będą nasze kołaczki z masą orzechową.
Dwa gotowe, a za chwilkę zobaczycie wszystkie.
No i kochani, sklejam ostatni na tą blaszkę. O. I pierwsza partia gotowa. Piekarnik nagrzany na 180 stopni. Wkładamy na 27 minut. I kochani, pierwsza partia ciasteczek gotowa. Niektóre się troszkę otworzyły, ale to nie szkodzi. Pachnie nieziemsko. Przekładam je teraz na ten pergamin. I zaraz będę piekła następną partię.
Jak one pachną.
Pięknie, pięknie pachnie w całym mieszkaniu. Nawet chyba na ulicy, nie?
O, w całym budynku. Na pewno w całym budynku pachną.
Pięknie. Taki zapach mają piękny. Poprzekładam i posypię delikatnie cukrem pudrem. Muszę poprzekładać te blaszki. I delikatnie cukrem pudrem. I zabieram się za następną partię. Przestygną i spróbujemy. No i kochani, część ciasteczek upieczona. Spróbuję. Trochę przestygły. Piękne. Pachnie obłędnie. Próbuję.
Tylko mów, kochanie, czy się udały.
Przepyszne. Coś pysznego.
Czyli, kochani, ciasteczka udane.
Pycha, pycha, pycha. Ugryź sobie z tej drugiej strony, spróbuj. Sam ocenisz.
Przepyszne, kochani. Nasze najlepsze ciasteczka.
Przepyszne.
Cała rodzina uwielbia.
Także zabieram się za pracę, bo jeszcze dużo mi zostało do zrobienia. Na razie, kochani, smacznego i wesołych świąt. Zdrowych przede wszystkim.
Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się, kochani.
Pycha. Pycha, pycha.